Siemka widzowie, witam was na kolejnym materiale, dzisiaj z Rebirth Championa X. No i dzisiaj będziemy awkować 24 godziny na tym jajeczku. Ogólnie już awkowałem 10 godzin, to ja sobie po prostu odbiorę wszystkie skrzyneczki. Gem Boost, fajny, fajnie, fajnie, nie no świetnie. Laka, dobra, przyda się do openingu. Cyber Chest, fajnie lak. Co mi dropnie z Nuclear Chesta? Gem Boost, no kurczę, mogę jakieś rebirthy dać lub coś. Widzowie, jeszcze chcę powiedzieć, że do topki rebirthów jak na razie wątpię, że się dostanę. Ogólnie topka rebirthów się prezentuje tak, chłop top 1 jest chyba jakiś walnięty tak troszeczkę. No ale żeby się dostać do topki rebirthów, potrzebuję 500 SX-ów. Mój team prezentuje się tak, przez nockę trafiłem dwa goldy mythicale. Dlaczego ja nie mogę sekreta trafić? No i dropłem 46 zwykłych mythicali. Zróbmy sobie craft all. Moje pety będą się prezentować aktualnie tak, bo sobie wymaksują się, te będą lepsze niż te. Dla mnie nocka oddała, ale wiatr dzisiaj jest. Dobra widzowie, tak moje pety się prezentują. Ja ogólnie idę sobie awkować 6 godzinek. Mam nadzieję, że dropnie mi teraz sekret. Jeżeli chcecie odcinek serio 72 godziny awkowania, ja chcę tutaj zobaczyć ponad 120 łapek w górę. Jeżeli będzie ponad 120 łapek w górę, to będę wiedział, że chcecie taki odcinek z awkowania. Widzimy się za 6 godzinek. Awkowałem sobie 10 godzinek. Widzowie, ogólnie wpadajcie na Discorda, wbijamy 300 osób na Discordzie. Proszę, wbijcie i piszcie, bo trzeba aktywność odbudować. Trafiłem Toxic Mythicala, lepszy na pewno niż Hell Dragony. Oczywiście dropłem 5 Golden Mythicali Hell, więc zróbmy sobie od razu Galaxy kolejnego, który daje 320 bilionów. Zróbmy sobie najlepiej już Craft All, czyli 15 zwykłych Mythicali trafiłem. Mogło być lepiej, no może dlatego, że nie miałem tych boostów też poodpalanych dodatkowych. Dobra, ja się biorę za otwieranie, widzimy się za 10 godzinek. Wyszło ponad 24 godziny. Tak, nie trafiłem sekreta. Ja mam jakiegoś po prostu pecha do tego. Trafiłem 6 Golden Overlordów przez nockę, zróbmy sobie Toxika. No i mamy tutaj jeszcze zwykłe, czyli zwykłych trafiłem 32. Zróbmy sobie Craft All. Mamy oczywiście dwa Toxiki. Tak aktualnie mój team się prezentuje. Nie jest jakiś dobry, mam po prostu pecha w tym update'cie. Jeżeli chcecie wygrać takiego Hell Overlorda, musicie zostawić łapeczkę w górę, napisać hasło Milix Bob i subskrybować kanał Milix. Wyniki w następnym odcinku z Rebirth Championa X. Peciki wyglądają tak, są bardzo malutkie te legendy. Więc takim akcentem dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeżeli materiał się spodobał, zostaw łapeczkę w górę, subika na kanale. Widzimy się w następnym odcinku. Wpadajcie na Discorda, wpadajcie na grupę na Roblox. Elo!